Proszę Państwa, nadchodzą nieoczekiwane zmiany. Ryż. Niestety trener kazał mu usiąść na ławce. Pytanie, kto go zastąpi i dlaczego? Dlaczego go zastąpimy? Bo potrzebujemy aminokwasów. A w naszej sałatce ich nie ma. Mamy żelaza dużo. Sama sałata. Witaminy, beta-karoten, rzodkiewka, pomidory, super, wszystko ryż. No i oczywiście tuńczyk, duża ilość białka. Tu też mamy białko i węglowodany. Raczej dzisiaj odstawiamy ryż, zastępujemy go boczkiem, gdzie tam znajdziemy właśnie aminokwasy, dodatkowe białko. No i tłuszczu trochę też się przyda. No to tak, boczek dochodzi. Możemy wymieszać składniki, tu już mamy przyprawiony tuńczyk. Ogólnie to jest tuńczyk z puszki, no można by było lepiej, ale to jest w wodzie, już sól miał, jeszcze do tego dodatkowe swoje przyprawy. Bazylia, uwielbiam. No to mieszamy. Kamerę. Co my tu mamy? Naszą właśnie sałatkę. Boczek już jest zarumieniony. Pomidory i tuńczyk. Ser grecki, marchewka z rzodkiewką. No to tak, na samym dole znajduje się tuńczyk. Teraz dodamy naszej marchewki z rzodkiewką. Wchodzi sałatka do akcji. Następnie nasz super rezerwowy, który zastąpił ryż, boczek. Ser grecki.
I tu właśnie w serze, no i w boczku mamy olej, który pozwoli nam przyswoić beta-karoten z marchewki. Pamiętajcie, jak pijecie kubusia, czy jecie marchewkę, ona się przyswaja z olejem. Może to śmieszne, ale warto zwrócić na to uwagę. No i dekorujemy pomidorem. Tak właśnie dochodzimy do finiszu. Oto nasza sałatka. Szybko, zdrowo, to nie znaczy fast food. No to bon appetit. Siła z nami.